T-34 Shielded to nic innego, tylko nowatorski pomysł Rosjan na wzbogacenie swoich T-34 w dodatkowy pancerz. A mianowicie chodzi tutaj o te pięknie domontowane elementy dookoła wieży i dookoła po bokach kadłuba. Zanim oczywiście pokażemy ten pojazd w akcji, czy on się sprawdza w World of Tanks, jak nim jeździć i czy posysa, pokażemy oczywiście strukturę pancerza tego pojazdu. Mianowicie z przodu przednia płyta niestety nie ulega żadnym zmianom. Mamy tutaj kompletnie i u dołu, i u góry 45 mm, zaś po bokach, jak tu na pierwszy rzut oka widzimy pancerz warstwowy. Te dodatkowe panele posiadają 16 mm pancerz warstwowy. Mamy tutaj po obydwu stronach zarówno kadłub, jak i gąsienice. Wszystko jest bardzo ładnie dodatkowo chronione. Cała wieża dookoła, za wyjątkiem kilku tam wizjerów, elementów, jest chroniona również tym oto pancerzem 16 mm. Przyznacie szczerze, wygląda to bardzo przyjemnie. No i jeszcze dodatkowy pancerz warstwowy to jest jarzmo tego pojazdu. Mamy tutaj 45 mm. Jeżeli wyłączymy sobie te dodatkowe pancerze, to bok pojazdu 40 mm, dół pojazdu 45 mm, a kółka i gąsienice traktowane są jako 20 mm pancerz warstwowy. Miejsce parkowania pocisków artyleryjskich to 20 mm, tył znowu 40 mm na całej powierzchni. No i oczywiście wieżyczka, mamy tutaj bardzo ładne wychyły działa, więc mamy tutaj dużą dziurę, a potem znajduje się również pancerz 45 mm absolutnie dookoła, a góra wieży to 15 mm. I tak to cudo właśnie wygląda. Wrócimy jeszcze i do pancerzy warstwowych, i do modelu, a Państwa oczywiście zapraszam do garażu, aby pokazać tą maszynę. Gdy po raz pierwszy pokazano zdjęcia tej maszyny, no napaliłem się na nią jak Arab na kurs pilotażu. Słuchajcie, model wygląda naprawdę prześwietnie. Te nity nieprawdopodobnie dodają animuszu temu pojazdowi. No słuchajcie, w grze niestety jest zupełnie inaczej. Jeżdżąc tym pojazdem tęsknimy za naszą standardową T4 z drzewka, która ma mobilność, Zasięg widzenia tutaj, no niestety dostaliśmy za te właśnie osłony, które, powiem Wam od razu, nie zdają egzaminu, gdyż są po bokach i na wieży, a przód zostaje kompletnie taki sam jak w 3/4. No jednak napawajmy się jeszcze widokiem tej zacnej maszyny. Tutaj te wycięcia na wizjery, naprawdę, naprawdę wygląda to przekosmicznie. Bardzo mi się to podoba wraz tutaj z taką gałązką zasuszoną. No, jest piękny, przyznacie sami. Będziemy tutaj mieli 5-6-perkową załogę przeniesioną z obiekta 430U. Takie rzeczy też można robić. No niestety tutaj ni w ząb mamy radiooperatora, tak jak w normalnej T34, czyli dowódca, kierowca, radiooperator i ładowniczy. Moduły, które ja tutaj zamontowałem, to wentylacja, dosyłacz i optyka. Wymontowałem system naprowadzania, włożyłem optykę, gdyż pojazd jest stosunkowo ślepy jak kret, nie grzeszy mobilnością jak T34, a celność tego działa wymaga wiele, wiele do życzenia. Mamy tutaj radyjko 525 zasięgu sygnału, gąsieniczki 36 prędkość obrotu, silniczek 500 koni, 15% prawdopodobieństwa pożaru przy trafieniu, ale niestety mamy tutaj 15,5 mocy na tonę. Producent Wargaming pisze, że pojazd porusza się z maksymalną prędkością 56 na godzinę, 20 do tyłu, ale nic bardziej mylnego. Naprawdę ta prędkość jest osiągalna, ale z dobrej górki. Pojazd jest wolny, absolutnie niedynamiczny. Prędkość obrotu jest ok, 41,33. Mamy tutaj wieżyczkę 36 prędkość obrotu i tutaj znowu dostajemy po łapkach 340 metrów zasięgu widzenia, gdzie normalne T34 drzewkowe posiada 350. No i standardowe działko. Tutaj mamy mniej spamerskie niż w T34, za to zadajemy więcej obrażeń. Mamy 15 szybkostrzelności, 120 na APCR-ach, 150 na APCR-ach premium, 38 na HE-kach. Zadajemy średnio 110 punktów uszkodzeń, no a jeżeli by się komuś dało kogoś przebić HE-kiem, to może około 156. Na średni DPM na minutę to 1650. Następna wada, celność, to jest naprawdę na tych pierwszych pociskach wyrzutnik gnoju 0,43. Zobaczycie to w ogóle w bitwie, miejmy nadzieję. No i oczywiście 2,3 czas celowania, to jest raczej standard. Tak jak mówiłem, duża dziura pod jarzmem to minus 8 opuszczanie działa, plus 28 do góry, 2,21 z załogą i modułami udaje nam się zredukować czas celowania, a rozrzut na 100 metrów dalej kuleje 0,41, zaś nasz DPM wzrasta do 1999.
500 punktów wytrzymałości. No i co jeszcze zasługuje na uwagę? Dobry kamuflaż. 32,87 stacjonarnego pojazdu to jest naprawdę dobrze. No i zasięg widzenia z tymi wszystkimi tutaj umiejętnościami zaledwie 413. <clears throat> No, pierwsze koty za płoty, pojedziemy sobie pierwszą bitewkę. Zobaczymy, jak długo będziemy szukać tej naszej upragnionej bitewki. Gdyż jest niedziela wcześnie rano, tylko 7 sekund, jest dobrze. Siódemki. No cóż. No cóż, tak też bywa. Będziemy się raczej trzymać z daleka. 3,3 reloadu jest fantastycznie, ale uwierzcie mi, 110 punktów uszkodzeń na siódmym tierze może na siódemce nie zrobić wrażenia, tym bardziej, że ona odpowie nam ogniem, a pociski niskich tierów raczej to nie są hity i haeki, więc prawdopodobieństwo, że ten pancerz zatrzyma cokolwiek, jest bliskie zeru. No, ja zaliczam absolutnie ten pojazd do pojazdów kolekcjonerskich. Jest bardzo piękny, strasznie mi się podoba, ale kompletnie nie lubię nim jeździć. Ze względu na to, że jest posysa po prostu na polu bitewnym. Spójrzcie na mobilność. Pojazd ma duże problemy z osiągnięciem jakiejkolwiek prędkości, a 56 na godzinę, no może tutaj, czy uda nam się, o, już się to rozpędza, cały czas i jest 56. <clears throat> Męka. Obrót jest w porządku, to taki jakby rytwanka. Już spocik. Już spocik tu jest. No, niewątpliwie są lepsi i szybsi od nas. Sprowokujemy drzewkiem. KW3, nieładnie. No pytanie, co tam jest i ilu ich tam jest? Co tam Chinukai? T-34. No, kto nie ryzykuje, ten nie jedzie. <clears throat> Patrzcie, strasznie duże problemy z celnością. Wolverine z haeków. No, absolutnie nic nas nie chroni. Ten pancerz moim zdaniem nie zdaje kompletnie żadnego egzaminu. Widzimy się przy wynikach bitwy. No cóż, mimo naszej haniebnej postawy na polu bitwy mamy tutaj zwycięstwo. Użyjemy, bo możemy. Co za tym idzie? No, niestety wynik trzeci od końca. Zaledwie 208 punktów uszkodzeń. Słuchajcie, 6 oddanych strzałów, 3 trafienia, 2 przebicia. <clears throat> I to jest naprawdę bardzo, bardzo częste w tym pojeździe, kiedy nie strzelamy amunicją premium. Wykryte pojazdy przeciwnika 3, 19 319, słuchajcie, kredycików, minus tutaj 2,5 tysiąca, to będziemy mieli jakieś niecałe 17 tysięcy. Pojazd zawsze zarabia, ma bardzo tanie pociski, mianowicie 90 kredycików. Jeżeli już strzelamy APC-ami, to jest to 2800. No i może ostatnią biteweczkę puścimy sobie właśnie na APC-kach, żebyście mogli zobaczyć, czy rzeczywiście coś się da zmienić w tym pojeździe, no ale oprócz wyglądu naprawdę niedużo. Pojedziemy sobie od razu drugą bitewkę. <clears throat> Kampinówka, same piątki, proszę, proszę. Pancerki. No i teraz widzicie, no wszystko by było super, gdybyśmy dojechali na górę, a jesteśmy z samej prawej, no to jakoś tak to rozwiążemy. Ale powiedzcie sami, naprawdę pojazd wygląda... Niestety, no szkoda, że nie jest taki w boju. Jedziesz, jedziesz. <clears throat> Patrzcie, jak to się ciągnie.
Kogo możemy się tam spodziewać? <laughs> No. <coughs> Ojej, przepraszam. Kłaczek. No i super, jeszcze nikt z nami nie jedzie. Ale pancer jest tam, już jest 1-0 na 1-1. Jest i trafik. Może jakaś pomoc, panowie? Albo panie. Jest grillek. A my mamy Bishopa. Skupiaj, skupiaj, skupiaj. Patrzcie, jak to wolno skupia. No. Może trafiliśmy. <clears throat> 102. A jeszcze jeden. To 67 się wycofał i słusznie. Bardzo mi się to podoba. Patrzcie, jak są. No i tak go będziemy tu doili. Może, ale to nigdy nie wiadomo. <clears throat> Coś pięknego i niedrogo.
Sweet. T-67, dobrze. No to by było chyba na tyle. Wykorzystamy sobie nasze epickie camo. Nie, no super. Ło, ale niedolot. Dobrze, to myślę, że reszta stoi w bazie. No, słuchajcie, jest zwycięstwo, ale jak widzicie, idzie to strasznie opornie tym pojazdem. <clears throat> No, pojazd niewątpliwie wygląda świetnie, ale no, nie przedstawia jak dla mnie jakiejś wartości bojowej na polu bitwy. Absolutnie ten pancerz, te osłony tutaj nie zdają kompletnie egzaminu. Mimo to mamy odznakę mistrzowską trzeciej klasy, ogień skuteczny Brutala. Zrobiliśmy drugi wynik w naszym zespole, weszły nam blindy, fajnie. 1016 punktów uszkodzeń, słuchajcie, 2 fragi, 92 za naszą pomocą i mamy 30 190 catching na czysto. Przeczytamy sobie jeszcze, bo oczywiście te pojazdy istniały. Więc ekranowane T-34 było jedynym ze sposobów na poprawienie jakości pancerza czołgów serii T-34. Ten wariant ekranowania został opracowany przez inżynierów 48. Instytutu Badawczego i Fabryki nr 112.
Przepraszam, zaczknąłem się. Pod kierownictwem I. Burcewa. W testach polowych ekranowane burty były w stanie wytrzymać ogień dział przeciwczołgowych, przepraszam, kalibru od 37 do 50 mm, ale były przebijane pociskami przeciwpancernymi kalibru 88 i 75. Wszystkie wyprodukowane prototypy wysłano na front, gdzie zostały stracone w boju. No szkoda, bardzo chętnie zobaczyłbym na żywo taki pojazd gdzieś. Naprawdę wygląda absolutnie kosmicznie. Szkoda, że ten taki, prawda, no nie ma oka tygrysa, nie ma oka tygrysa, po prostu mobilność, brak mobilności, brak zasięgu widzenia, no i brak pancerza. No jest to taka pułapka. Słuchajcie, pojazd można kupić w sklepie za obligacje. No to naprawdę wyrzucone obligacje w błoto. Lepiej sobie za te obligacje zbierać na jakiś moduł. Potem zobaczę po bitwie, ile w ogóle ten pojazd kosztuje za obligacje. No jeżeli ktoś zamierza kupić, a nie jest kolekcjonerem, to pojazd za pieniądze, no to upadł już najniżej. Niżej spodni się już nie da ściągnąć. No absolutnie na nie, ale jeżeli chodzi o wartość kolekcjonerską, to sobie możemy o tak popatrzeć na niego. I to naprawdę sprawia przyjemność. Te detale są wyśmienite. No i mamy trzy artylerie, Buenos Dias i ósemki. Jak tu grać, panie? Jak tu grać? <clears throat> Jeszcze właśnie moglibyśmy myśleć, że chronią nas te ekrany przed jakimiś obekami, tak? Herekami. No a w pierwszej bitwie zabił nas jakiś francuski czołg. Tym właśnie rodzajem amunicji. Zium. No po prostu jeżdżenie medem te 36, 39 na godzinę to jest hańba. Teraz tak, ja będę twardy i wjadę w ten rów. Ja, na prawo, ile tych czołgów tam jest.
A właśnie, i zapomniałem, miałem wam pokazać amunicję premium, jak to działa, bo widzicie, ta normalna absolutnie nie <laughs> działa. Nie przebiliśmy nawet takiego pojazdu jak M7. Mogę wam powiedzieć, że na amunicji premium kompletnie się to zmienia. Pojazd nadal jest w gatunku niecelnych, ale przebija. Mimo to, że mamy siódemki. No ja tam trochę nie chcę wyjeżdżać. Też mamy jakieś epickie kamo. Ła, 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 ła. I drobne posypały się po ziemi. Nice. No, amunicja premium kompletnie odmienia troszeczkę ten pojazd, jeżeli chodzi o przebijalność, o strzelanie. Na tych pierwszych pociskach często czuję się po prostu jakbym strzelał z gumi jagód. Oddamy jej. O, nie na skupionym. Bum. No, jeszcze wredny Hellcat. O, niestety nie.
No na taką odległość to ja na pewno tam pocisk nie doleci w ogóle. Myślę, że skorzystamy z punktów zajebistości z kapa. Jeszcze będzie? Będzie, tylko dojedźmy na kapa. Czy to skupi? No i poskupiane. No, cóż. Taki jestem. Jestem przyjemny dla oka. Niestety nieprzyjemny dla gry. Zobaczymy zaraz, co my tutaj zrobiliśmy. Mamy tutaj odznakę mistrzowską trzeciej klasy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na szóstym miejscu w damage'u, no ten damage taki mizerny. I znowu 10 oddanych strzałów, 6 trafień, 4 przebicia. Całkowite uszkodzenia 471 punktów. Jeden wykryty pojazd, 262 za naszą pomocą, słuchajcie, 6198. To właśnie chciałem Wam pokazać, że nawet strzelając z amunicji premium, mając konto premium, no nie pójdziemy na dno. I jeszcze teraz ostatnia tutaj nuta chciwości WG, jak wyssać od nas obligacje. Oj, teraz będzie ładował. Dobrze. Jesteśmy tutaj. I oto mamy tutaj ten pojazd. Ja go mam w garażu, więc nie wiem, ile kosztuje, ale obojętnie ile by kosztował, no to są wyrzucone obligacje w błoto. A jeżeli kolekcjonujemy, to raczej kupmy go sobie za zwyczajne pieniążki. Pojazd wygląda naprawdę prześwietnie, ale odradzam kompletnie jeżdżenie tą maszyną. Słuchajcie, gościem w dzisiejszym odcinku było T-34 Shielded, czyli T-44S. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tej maszynie. No, dla mnie to jest po prostu posys. Z Państwem się już żegnam i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!